Czym jest metawersum i skąd pochodzi jego nazwa? Metawersum to wirtualna, współdzielona przestrzeń cyfrowa, w której użytkownicy mogą wchodzić w interakcje. Jak definiuje metawersum Matthew Ball? Matthew Ball definiuje metawersum jako sieć wirtualnych światów 3D renderowanych w czasie rzeczywistym. Kiedy powstał pierwszy metaverse i jaka była jego nazwa? Pierwszy metaverse to Second Life, powstały w 2003 roku. Jak Philip Rosedale opisuje metawersum? Philip Rosedale określa metawersum jako trójwymiarowy internet wypełniony żywymi ludźmi. Jakie są główne cechy metawersum? Cechy metawersum to trwałość, uniwersalność, interoperacyjność, ekonomia, skalowalność, immersja, społeczność. Na czym polega trwałość w kontekście metawersum? Trwałość oznacza, że metawersum istnieje niezależnie od tego, czy użytkownik jest zalogowany. Jakie znaczenie dla metawersum ma interoperacyjność, interoperability? Interoperacyjność oznacza możliwość korzystania z tych samych zasobów i danych w różnych aplikacjach metawersum. W jaki sposób metawersum może wpływać na gospodarkę, economy? Metawersum może wpływać na gospodarkę poprzez wirtualne rynki, nieruchomości cyfrowe i kryptowaluty. Jakie są największe wyzwania i problemy związane z metawersum? Największe wyzwania to brak regulacji prawnych, ryzyko uzależnienia i kwestie prywatności. Jakie zagrożenia dotyczą prywatności użytkowników metawersum? Zagrożenia dla prywatności to gromadzenie danych biometrycznych i aktywności użytkowników. Jakie kwestie prawne związane są z własnością intelektualną w metawersum? Własność intelektualna w metawersum wymaga nowych regulacji, by chronić twórców treści. Jakie ryzyko niesie dominacja korporacji Big Tech w metawersum? Dominacja Big Tech grozi monopolizacją rynku i ograniczeniem innowacji. W jaki sposób bariery technologiczne i finansowe mogą powodować wykluczenie społeczne? Bariery finansowe i technologiczne mogą wykluczać osoby o niższych dochodach z dostępu do metawersum. Jakie były najważniejsze etapy w historii VR? Historia VR obejmuje wynalezienie stereoskopu, koncepcję Ultimate Display i rozwój gogli VR. Czym był stereoskop Charlesa Wheatstone'a i kiedy powstał? Stereoskop Charlesa Wheatstone'a powstał w 1838 roku i umożliwiał postrzeganie głębi obrazu. Jakie znaczenie miała koncepcja The Ultimate Display Ivana Sutherlanda? Ultimate Display Ivana Sutherlanda stworzyło koncepcję immersyjnej rzeczywistości. Kim był Jaron Lanier i jakie miał znaczenie dla rozwoju VR? Jaron Lanier zdefiniował VR i stworzył pierwsze komercyjne gogle VR. Jak można zdefiniować wirtualną rzeczywistość VR? VR to cyfrowo wykreowane środowisko, w którym użytkownik może się zanurzyć. Czym różni się VR od rozszerzonej rzeczywistości? VR zanurza użytkownika całkowicie, AR nakłada elementy cyfrowe na rzeczywistość. Jak działa rzeczywistość mieszana i czym różni się od VR?
MR łączy elementy VR i AR, umożliwiając interakcję między rzeczywistością a światem cyfrowym. Czym jest Audio Augmented Reality i jakie ma zastosowania? AR to technologia dźwiękowego rozszerzania rzeczywistości, np. w nawigacji głosowej. Jakie są główne cechy wirtualnej rzeczywistości? Cechy VR to imersja, interakcja i realistyczne odwzorowanie przestrzeni. Co oznacza pojęcie imersji w kontekście VR? Imersja oznacza poczucie zanurzenia w wirtualnym świecie. Jakie są sposoby interakcji użytkownika ze światem VR? Interakcja obejmuje sterowanie środowiskiem VR za pomocą ruchów i kontrolerów. W jaki sposób VR może wpływać na percepcję i procesy poznawcze człowieka? VR zmienia sposób przetwarzania informacji i wpływa na koncentrację użytkownika. Jak VR może wpływać na poczucie realizmu i obecności użytkownika? Poczucie realizmu w VR wynika z wysokiej jakości grafiki i interakcji. W jaki sposób VR może zmieniać postawy moralne i wzmacniać empatię? Może wzmacniać empatię, pozwalając użytkownikom wcielić się w różne role. Jakie są zastosowania VR w edukacji? VR stosuje się w edukacji do wirtualnych wycieczek i interaktywnych lekcji. W jaki sposób VR jest wykorzystywana w terapii i rehabilitacji? W rehabilitacji VR pomaga w terapii neurologicznej i rekonwalescencji. Jak działa terapia ekspozycyjna VRET i w jakich przypadkach jest stosowana? VRET stosuje się do leczenia PTSD i fobii poprzez kontrolowaną ekspozycję. Na czym polega projekt Virtual Iraq i w jakim celu jest wykorzystywany? Virtual Iraq to projekt terapeutyczny pomagający weteranom wojennym. Jakie badania potwierdzają skuteczność terapii VR w leczeniu depresji? Badania potwierdzają skuteczność w leczeniu depresji i redukcji stresu. Jakie są największe przeszkody w rozwoju VR? Największe przeszkody w VR to koszty, wymagania sprzętowe i zdrowotne skutki uboczne. Jakie problemy zdrowotne mogą wynikać z długotrwałego korzystania z VR? Długotrwałe korzystanie z VR może powodować chorobę lokomocyjną i zmęczenie oczu. W jaki sposób wysoka cena sprzętu VR wpływa na jego popularyzację? Wysoka cena sprzętu VR ogranicza jego dostępność dla szerokiego grona użytkowników. Jakie są technologiczne ograniczenia VR i w jaki sposób mogą one wpływać na jego rozwój? Technologiczne ograniczenia VR obejmują opóźnienia w renderowaniu i brak precyzji interakcji.